Idziemy już do
No. Dzień dobry.
Idziemy na, tak, dzień dobry, na Ben Thanh Market. Nie mam pojęcia, jak się wymawia, a nie chcę zrobić rasistowskiego głosu, więc Ben Thanh czy jakoś tak. Karaoke, karaoke.
Karaoke. O! Jakie mają gąski tam u góry, patrz. Mamy tutaj piękną gwiazdę i sierp i młot.
I Ho Chi Minh.
Okej, jak coś, targi w Wietnamie nie są tak fajne jak w Tajlandii. Tutaj generalnie co dwa kroki będziecie mieli zachodzoną ulicę dosłownie po to, że ktoś będzie chciał was namówić, a tu może jedzenie i pokażą wam menu i nie dadzą wam przejść. Więc no nie jest to przyjemne miejsce. Zakładam, że tanie, z podróbkami, ale no średnio przyjemne. Chcesz coś dodać od siebie?
W Tajlandii było dużo przyjemniej, bo tam nas nie namawiali, co było ciekawe, bo to było pierwszy raz, że jestem na bazarze i mnie nie namawiają na wszystko. Ale tutaj trzeba mieć tolerkę wyrobioną, jak chce się rzeczywiście coś kupić tanio. A też my patrzymy akurat za klapkami, więc z tego co widzę, klapki się różnią tam z trzydziestu na czterdzieści złotych na przykład w porównaniu do sklepu normalnego, więc nie wiem, na ile to jest różnica, na której moje sanity cierpi. Jak ktoś jest w stanie przez to przetrwać, to spoko, ale ja nie. Taka, kochani, warto nagrywać, bo się nagle rozchodzą ludzie, może nie chcą być nagrywani, więc jak chcecie być mniej zachodzeni przez wszystkich, to warto nagrywać.
Skarbie do... Jednak się nie wstydzi.
Niektórzy się nie boją. Ale to nie jest wcale tanie. Jak chcecie rzeczywiście tanie żarcie, to nie na takim targu, który jest typowo turystycznym miejscem. Tak, po prostu pamiętajcie, że jak ktoś podaje taką absurdalnie niską cenę typu pięć złotych za cały obiad czy coś, to to są te ceny, w których jedzą lokalsi, więc musicie szukać knajpek, gdzie macie wypisaną cenę i jedzą tam tylko lokalsi rzeczywiście, czyli tak jak na przykład ta u nas y, obok. Na przykład w Tajlandii tak obiad za właśnie tam sześć złotych, siedem złotych, no to było w galeriach, do których chodzą właśnie miejscowi, a nie, że było widać dużo turystów w nich. I tak rzeczywiście dało się dostać na food courcie obiady za parę złotych.
Tak, bo w tych turystycznych to już raczej były bardziej ceny z tanich polskich knajpek, czyli jakieś dwadzieścia coś, trzydzieści coś już powoli, więc no to nie jest aż taka przebitka tak naprawdę, jak nie szukacie.
A co do convenience store'ów ogólnie, tych seven eleven i tak dalej, to no tak jak patrzymy na rachunki, to wcale nie wychodzi taniej niż w Korei czy Japonii. Pamiętajcie też, że tutaj się wypowiadamy na temat Ho Chi Minhu i mówimy tu głównie w centrum, bo no tutaj jak na razie tą część zwiedziliśmy, więc jak wyjedziemy gdzieś dalej, to może się pozmieniać.
A i z takich protipów, jeśli chodzi o przechodzenie przez ulicę, to faktycznie lokalsi podnoszą rękę do góry. I też staram się to praktykować, bo no, ja czuję się bezpieczniej, ale jednocześnie czuję się też troszkę jak dziecko z przedszkola, które zostało nauczone iść za rączkę i podnosić rękę, patrzeć prawo, lewo, prawo, lewo. Więc tak.
Nie. Mam taki personalny beef z klapkami w Azji, bo i w Tajlandii chciałem sobie kupić różowe klapki i tutaj chciałem kupić sobie te oto różowe klapki, ale nie mają ich w męskich rozmiarach, a jak właśnie chciałem sobie kupić takie na targu w Tajlandii, to na dwóch stoiskach pani mi powiedziała, że no ale jak to, to są dla kobiet, więc jak chcecie różowego koloru w, w Azji, to powodzonka życzę jako mężczyzna. Gówno się znamy na produktach dla dzieci, ale tu jest taka szczoteczka do zębów, która działa tak, że wkładacie to jak, tak, jak gryzak i trzecie dziecko.
Tutaj jest lepiej pokazane.
Generalnie w Korei jest takie wyrażenie jak ajumma i to się używa na każdą babuszkę starszą i większość z nich ma taki typowy wygląd, tu wstawię memik, że nosi takie wajzory właśnie, takie czapki z bardzo dużym rondem tutaj, daszkiem. I znaleźliśmy taką z wiatrakiem tutaj jeszcze i ona ma tutaj U S B ka do ładowania tego.
Tam są jeszcze inne te designy. Okej. To trzymaj.
Znaczy not optimal.
Tutaj masz rurkę, albo tutaj masz takie do picia, do przechylania. Co jej? <laughs> Jaki słodziak! Skarbie, w ogóle tutaj jest coś takiego, że tutaj do środka dajesz jakieś e, cytrusy i to po prostu ci to dociska i wyciska z nich e, nadzienie.
Uuu. Hmm. Spoko. Na dzień.
<laughs> Soki.
Jeszcze jest takie.
Oni chyba lubią mieć, wiesz.
Automatyzacja.
No.
Wietnam żyje w przyszłości?
Możemy sobie dobierać dodatków, wszystkiego ile chcemy, tam są wszystkie stoliki. Problem tylko w tym, że dostaliśmy jakieś dwie miseczki, do których możemy to nakładać, więc tak trochę nie wiem za bardzo, jak sobie poradzić z tym wszystkim.
Nie umiem tak.
A bardzo fajnie, bo z tego, co Przemek mówił, to są tam w ogóle instrukcje o tym, jak mieszać sosy, z czym, żeby najlepszy tak naprawdę wywar sobie do tego zrobić. Zabrałam sobie jeszcze tutaj jakąś taką kulkę obtoczoną nori i będziemy próbować. A i ten makaron wygląda świetnie, ale włożenie go wymagało z pięciu minut zabawy.
A i jednego doboka mieliśmy z kukurydzą i musem kukurydzianym w środku, a tutaj mamy jeszcze jeden z takim, z taką pastą jakby fasolową. Więc fajnie, że mają tak naprawdę więcej rodzajów tych doboków. Nie wiem, czy dobrze zrozumiałam kelnera, ale powiedział nam, że czy chcemy wodę, bo jak coś to jest, ale jest dodatkowo płatna. No i okej, ale pytam, czy też mają coś innego do picia jak coś. I powiedział, że tak, że jest tam dozownik z piciem i nie wiem, czy dobrze to rozumiem, ale w takim razie to wychodziłoby na to, że te inne picia są za darmo i tylko ta woda jest płatna. Nie wiem, czy, nie wiem, czy to ma jakiś duży sens, ale no tak. Z takich śmiesznych rzeczy.
No i dostaliśmy rachunek i okazało się, że rzeczywiście te picia są w cenie, a woda jest dodatkowo płatna. Więc macie za frio, znaczy w cenie bufetu kolkę, fantę, jakieś tam sprite'y, a za wodę musicie dopłacić, jeśli chcecie, więc...
Przemek ma takiej długości doboka.
Tak, jak mam opinię sobie wyrobić, to najlepsze doboki są albo właśnie małe, albo to. I jest ta zła strefa doboków, gdzie one są za duże, żeby je chwytać. Ten jak się zagina, to łatwo się go chwyta pałeczkami. Jak są trochę krótsze, tak że się nie zaginają, to tego się już nie da łapać, się wyślizgują. Więc te fajne, lubimy. trzysta tysięcy za dwie osoby, czyli dwadzieścia cztery złote na łeb. I to jest z napojami. Dodatki. Ryżowy makaronik, jakieś fish cake'i, siusi, tu makaroniki. Tu gotowe już makarony. Warzywka. I doboki wszelkiej maści. A tu sosy. I te sosy mieszacie sobie. Tu jest instrukcja do robienia sosów, jaki wyszedł. Ja na przykład mieszałem losowo. I jeszcze tutaj troszkę kurczaczków i takich rzeczy, których już nie wrzucacie do tego wywaru, tylko sobie jecie.
I z tego co widać chyba są w wielu miejscach w samym Wietnamie.
No gojne!
A tutaj mamy przymierzalnię w Timberlandzie, która jest namiotem. No, a jest to też fajne z tego względu, że możecie sobie tam spróbować i doboczków, i japacze, jeśli dobrze wypowiadam.
잡채.
I tak naprawdę gochujanga, który jest tym typowym ich ostrym sosem.
Jest jajangmen, są te gyozy smażone, które też są popularne. Co więcej, te gyozy to są w tym sosie, że to smakuje bardzo podobnie do tych kurczaczków też ich typowych. Więc jak się uprzecie, to tam próbujecie osiemdziesiąt procent kuchni koreańskiej. Więc jak chcecie zespeedrunować, to go for it.
Anh sẽ không dối gian phá tan nhà người, hứa làm những điều tốt đẹp người ơi, người ơi.
Bork. Bork, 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 bork. Tak porównując kraje z podobnej półki cenowej, czyli tutaj Tajlandię, jest zauważalna różnica w tym, jak się obchodzą ze śmieciami, bo w, czy w Bangkoku, czy w Pattaya raczej ludzie nie wyrzucali śmieci gdzieś na chodniki, tylko zostawiali na takich kupach śmieci po prostu. A tutaj widzę już któryś raz, że koleś bierze po prostu tam papierek czy śmiecie jakiegoś, jakiego ma i wyrzuca go na ulicę, bo motorki zaraz go zabiorą, albo teraz babeczka w windzie po prostu upuściła sobie jakieś śmieci z kieszeni i mając to w dupie sobie poszła. I tak no już sporo takich sytuacji tu widzieliśmy.
Tak samo jeśli chodzi o te przydrożne właśnie knajpki, jak na przykład ta, w której ostatnio byliśmy, to no po zakończonym dniu to oni się no nie, nie pierdolą, że tak powiem. Więc ten cały popiół, który jest tam na grillach, jest wysypywany tak samo na ulicę, bo ona to weźmie ze sobą. No więc no, najlepszego podejścia do czystości tutaj nie mają. Tylko żeby też nie było, to tak naprawdę no Ho Chi Minh jest czystym miastem, w sensie, że tak jest ten taki ogólny, ogólny biedny brud, że tak powiem, ale tak poza tym widać, że tutaj są na pewno zatrudnione ekipy sprzątające, bo no te śmieci na ulicach nie ma aż tak dużo, pomimo tego, jak właśnie zachowują się tutaj ludzie. Więc zobaczymy, jak to będzie w jeszcze jakichś mniejszych miasteczkach, jakichś wioskach. I ten.
Nadal najbrudniejszym miejscem na świecie jest Marsylia.
Stay tuned. Tak, o dziwo. <laughs> Nie wiem, dlaczego nikt o tym nie mówi, ale Marsylia jest takim gnojowiskiem. Jest europejskim miastem, które jest tak brudne. I to nie mówię tylko na zasadzie jednej dzielnicy. Szliśmy przez całą Marsylię i gdzie się nie spojrzeliśmy, to wszędzie były śmieci, wszędzie były gówna psów i dosłownie niesamowite. I polscy żule na ulicach. Jest bliska. Okej, więc unboxing naszego misia. Tutaj mamy rurkę. Dodatkowo, co Przemek już ogarnął w sklepie, do, dostaje się jeszcze wlepy. Nice. Tutaj jakaś instrukcja. A. I mamy jeszcze taką zawieszkę, żeby jak torebkę ją nosić.
Jakbyś dłuższą słomkę miała, żebyś nie musiała podnosić tego.
Napij się. Trzymaj. Poza tym dostaliśmy od pani darmowe cukierki i kupiłam sobie strugaczkę. Tak, wsadza mu się tu. Ale co, w końcu będę miała brwi, bo będę mogła sobie nastrugać kredkę. Jej! Wow, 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 wow.